I niespodziewane było to, że będzie podzielone, ale jest. Tworzymy tym razem świat, ale survivalowy. Survival. Napisałem survival po polsku. Building terrain. Jesteśmy teraz na survivalu. Nie mamy nic oprócz nożyc, cegieł i szkła. Jak zrobić jakąś fajną rzecz? Rozwalamy drzewko. Na przykład tak gdzieś trzy. Trzy, trzy klocki wyskoczyły, wyskoczyły. Zbieramy je. Teraz idziemy do craft. Mm, teraz bierzemy to. Robimy to. Później patyki. Teraz tego, jeszcze to. Teraz robimy to. No dobra. Wychodzimy i mamy crafting table. I robimy... Hmm, na co nam starczy? Na jaką broń? Łopatę sobie zrobimy. Mamy łopatę. Dzięki niej można szybciej kopać. Ale ona ma jakiś pasek. Ona bardzo szybko się marnuje. Już jej nie mam. Nie, prawie mam. Prawie nie mam. No, nie mam już jej. Nie ma łopaty. Tu jest zbiór wszystkich rzeczy. No dobra. To już na tyle. No to pa!